Dzień dobry, drodzy widzowie. Zapraszam Was do drugiego odcinka, w którym będziemy kontynuować tworzenie aplikacji. Zapraszamy również Was do ściągnięcia mojego e-booka, który będzie do ściągnięcia pod tym filmem, w którym opisuję narzędzia sztucznej inteligencji, które mogą przydać się Wam w codziennym życiu albo w prowadzeniu firmy. Również jeżeli bylibyście zainteresowani wprowadzaniem sztucznej inteligencji do własnej firmy, zapraszam do kontaktu. Lecimy. Mam przygotowany już prompcik, według którego rzeczy takie wewnętrzne, instrukcje dla projektu z tego pliku, który sobie przygotowałem wcześniej tutaj, Claude MD Final. To są takie moje instrukcje dla projektu. Mogę wam to później wysłać, żeby Claude nie robił głupot podczas tworzenia aplikacji. Następnie, żeby wykorzystał oczywiście sequential thinking, kontekst i tak dalej. Oczywiście bardzo ważna rzecz, zaczynamy od Gita. Kontrola wersji jest cholernie ważna, bo w miarę jak tworzymy aplikację i na przykład wprowadzimy jakieś zmiany, a ta zmiana, wprowadzając coś, zepsuje coś innego, to później przez porównania tych rzeczy możemy dojść do tego, co się zepsuło, jak się zepsuło. I dobra zasada jest taka, że tworzymy różne wersje tego samego programu, żeby łatwiej sobie to odczytać później, powiedzmy.